W moim gadaniu w ostatnich dniach mówiłem parę razy o tym, że chrześcijaństwo to nie jest religia, to relacja. Dzień dobry, w czwartek. Ewangelia dzisiejsza, czy ten fragment dzisiejszy, to jest taki tekst, który uważam można jakby odczytywać na dwóch poziomach. Pierwszy to jest taki bardzo głęboki, teologiczny, znaczy tam jest kwestia bóstwa Jezusa, tam jest kwestia tego, kim Jezus jest dla ludzi, dla świata. I to jest bardzo ważne, żeby sobie czasami tak wracać do tego, kim dla mnie Jezus jest, w sensie kim On jest w ogóle, czy jest Bogiem, czy jest tylko właśnie jakimś tam fajnym gościem, który sobie chodził po świecie i robił fajne rzeczy. Ale drugi poziom jest bardziej osobisty, znaczy kim jest dla mnie, bo jest to, co Pan Jezus mówi, co ludzie, czyli jakby świat, inni o mnie myślą. I drugi poziom jest taki, co wy o mnie myślicie, jakie jest wasze zdanie. I tak sobie myślę, że warto to sobie przypominać, bo nie ma chrześcijaństwa w takiej jego prawdziwej istocie bez osobistej relacji z Nim. To nie jest tylko kwestia tego, że odpowiemy sobie, nie wiem, w budynku kościoła jako kościół na pytanie, kim jest Jezus, wyznając na przykład wiarę, wspólnie odmawiając credo, i potem y, podobną odpowiedź dam sobie w swoim małym pokoiku i powiem sobie, że Jezus jest, nie wiem, Mesjaszem, Bogiem i tak dalej. Tylko chodzi o taką odpowiedź, jak to jest w naszych relacjach z innymi ludźmi, jak ich traktujemy, tacy oni dla nas są ważni lub nie. Nie to, co deklarujemy, szczególnie wtedy, kiedy na przykład, nie wiem, zapraszamy na imprezę rodzinną gości, yy, bliskich, dalszych i, nie wiem, opowiadamy yy, o tym, jacy, jakimi jesteśmy wspaniałymi, nie wiem, mężami, żonami, partnerami, dziećmi, rodzicami. Tylko prawda jest wtedy, kiedy zostajemy sami w tych naszych osobistych relacjach i jakoś się traktujemy albo się nie traktujemy. I myślę sobie, że warto jakby wracać do tej Ewangelii nie na zasadzie takiej, y, takiego taniego oskarżania siebie, że nie jestem ideałem, bo nigdy nie będę i warto sobie to założenie ciągle przypominać, ale y, warto zobaczyć, że chodzi o to, żebyśmy byli autentyczni, to znaczy, że yy, owszem, zawsze w moim życiu będzie słabość, będzie grzech, yy, będzie po prostu zło, które się pojawia. Znaczy się nie pojawia, tylko ono ze mnie wychodzi. Yy, ale jest pytanie, co ja z tym robię? Czy ja rzeczywiście wracam do Jezusa, wracam yy, i próbuję zmieniać swoje życie, czy raczej jestem takim dwulicowym? Yy, proponuję, żebyśmy dzisiaj posiedzieli z tym pytaniem, kim jest dla mnie Jezus, tak osobiście.
Czy rzeczywiście pozwalam sobie na to, żeby być dwulicowym, czy raczej próbuję nad tą swoją dwulicowością pracować? Wydaje mi się, być może to jest już kwestia tego, że, że trochę tych lat mam, że ta dwulicowość to nigdy z nas nie wyjdzie, że zawsze będziemy takimi ludźmi dramatu, jak to Paweł opisuje, że chcę dobro, wychodzi mi zło, że nie potrafię zawsze wybrać Pana Jezusa, że nie zawsze potrafię wybrać też z tego wszystkiego, co z tej relacji z Nim wypływa, to my tak nazywamy ładnie wartościami chrześcijańskimi, że będą się pojawiać takie momenty, kiedy będę mówił źle o ludziach, kiedy będę ich oceniał, że będą się pojawiać takie momenty, kiedy się pojawią kłamstwa, kiedy nie będę uczciwy, kiedy, nie wiem, moje bycie w relacjach nie będzie zawsze uczciwe. Mam tylko świadomość, że to prawdopodobnie ze mną zostanie do końca, ale to, czego się uczę, to, to jest kwestia tego, żeby umieć i chcieć nieustannie korygować to swoje nie tylko zachowanie, ale też myślenie, to, co jest w moim sercu, czyli takie głębokie przekonanie o tym, kim jestem, kim są inni ludzie dla mnie, kim jest ostatecznie Pan Jezus, Pan Bóg w moim życiu. Ta Ewangelia, jak śledzicie czytania, ona, tekst tej Ewangelii wraca do nas kilka, dwanaście nawet razy w roku, przy różnych okazjach. Dzisiaj idziemy takim czytaniem ciągłym i po prostu ono dzisiaj jest, ale myślę, że jakby warto wykorzystywać tę okazję do tego, że ona się pojawia tak często, właśnie żeby nieustannie wracać do tego pytania, kim jest dla mnie Jezus? Nie kim był wczoraj, nie kim, kim był, kiedy wstępowałem do zakonu w dziewięćdziesiątym siódmym, nie kim był, kiedy, nie wiem, przyjmowałem święcenia, kiedy brałeś ślub, kiedy wychodziłaś za mąż, kiedy, nie wiem, rodziły ci się dzieci, tylko kim jest dzisiaj, tu i teraz. Nie wiem, będziesz to słuchać dzisiaj rano, a może będziesz słuchać wieczorem. Kim był przez cały ten dzień dla ciebie, dla mnie? Myślę, że warto wracać. Jeszcze raz uwa- uwaga. Często to podkreślam i będę to podkreślał z uporem maniaka. Nie chodzi w tym pytaniu o ocenianie, tylko chodzi o to, żebyśmy żyli w takim kontakcie świadomym z tym wszystkim, co się w nas dzieje. Żebyśmy rzeczywiście byli ludźmi autentycznymi, żebyśmy byli ludźmi, którzy potrafią to pytanie zadać sobie po to, żeby wiedzieć, za kim idę. Pamiętajmy, że ta scena, powiedzmy, jest tak mniej więcej w środku Ewangelii.
Może trochę nawet bardziej niż w środku, bliżej trzy czwarte. Ale dlaczego to mówię? Dlatego, że tutaj Piotr, z nim inni uczniowie wypowiadają wzniosłą odpowiedź, że jesteś Mesjaszem, Synem, Bo- Syna, Synem Bożym. I za kilka miesięcy ten sam Piotr i ci sami uczniowie zdradzą Jezusa. Czytanie Ewangelii musi mnie uczyć pokory, to znaczy, że moje deklaracje, moje wielkie i wzniosłe słowa, nawet jeśli są szczere, muszą zawsze być obarczone w takim dobrym tego słowa znaczeniu pokorą. To znaczy, ja muszę pamiętać, że owszem, być może dzisiaj mam taki dzień, w którym, jak mówi Pan Jezus, nie dusza i ciało ci to objawiły, ale Ojciec ci to objawił, krew i ciało, ale Ojciec ci to objawił. To znaczy, że nawet jeśli mam taki moment, w którym moja deklaracja jest bardzo jasna, moja deklaracja jest mocna, silna, to to jest łaska. A to znaczy, że jutro mogę całkowicie inaczej odpowiedzieć, bo odpowiem po swojemu, czyli tym, jak naprawdę żyję. Mogę dzisiaj mówić pięknie o ubóstwie, a mogę jutro y, zostawić ubogiego i usiąść sobie z bogatymi. Y, Wczoraj wrzuciłem taki post, w którym y, zaznaczyłem, że rok jestem tutaj na Stysia. Y, I dużo dostałem fajnych, ciepłych słów. I to było bardzo miłe. Ale też rano, kiedy odczytałem różne wiadomości, zauważyłem to taką wiadomość od pewnego młodego człowieka, którego znam, czy znałem, poznałem już za pierwszego Wrocławia, że tak powiem, w dwa tysiące siódmym roku. Wtedy był bardzo małym chłopcem. I ten człowiek napisał mi taką gorzką wiadomość. Wiecie, napisał mi, że jakby wracając do wiadomości, którą mi wysłał siedem lat temu, kiedy zaczynałem być w Opolu, taka prosta, banalna rzecz. Poprosił wtedy jako młody chłopak o nocleg ze swoim kolegą w Opolu. No i, i, i z faktu wynika, że mu nie odpisałem, że z jakiegoś powodu nie wysłałem odpowiedzi. Nie wiem, nie pamiętam tej sytuacji, ale ten człowiek, celowo nie używam jego imienia, żeby też jakby nie, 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 nie ujawniać go tutaj za bardzo. Ale ten człowiek też napisał, że jego to wtedy bardzo zabolało, że potraktowany się poczuł jak ktoś, kogo poczu- potraktowałem jak ducha, to znaczy takiego, no właśnie, niewidocznego. I tak sobie myślę, że przy wielu naszych pięknych deklaracjach, przy wielu moich pięknych deklaracjach, jesteś Synem Bożym, jesteś kimś ważnym, mamy mnóstwo takich sytuacji, których pokazujemy swoim życiem, ja pokazuję swoim życiem, że jestem całkowicie kimś innym, albo moje działanie jest całkowicie inne.
I <clears throat> tak jak mówię, nie pamiętam tamtej sytuacji, nie pamiętam moich motywacji, tego, co się wtedy działo i dlaczego tak się zadziało, ale nawet to pokazuje i, i za to jestem wdzięczny, za tą wiadomość, że nawet jeśli my czegoś nie robimy wprost źle, no zapewne nie było we mnie takiego myślenia, a mam cię w nosie, nie odpiszę ci, ale ktoś może odebrać nasze działanie jako coś złego i może go to zranić. I tak sobie myślę, patrząc na swoje zachowanie, również w innych przypadkach, w różnych innych sytuacjach, że ta Ewangelia i cały kontekst tej Ewangelii uczy mnie tego, żeby zbyt mocno nie wierzyć w swoje piękne i wielkie słowa, bo te piękne i wielkie słowa mogą być i są zweryfikowane później przez życie. Więc y, myślę, że warto nad tekstem, który słyszymy często w Kościele, nie przechodzić tak łatwo do porządku dziennego, tylko spróbować rzeczywiście y, zobaczyć, że on mnie wzywa, mnie wzywa do pokory. Duże, wzniosłe słowo, ale tak po prostu jest. Na koniec y, chciałem zauważyć, że dzisiaj wspominamy w Kościele świętego Dominika, założyciela Dominikanów. Y, a Dominikanów bardzo lubię i sobie cenię. Mam tam y, kilku fajnych znajomych, bliskich mi w myśleniu y, i bardzo serdecznie Was, chłopaki, pozdrawiam i bardzo się cieszę, że Dominikanie są. Dobrego czwartku.